Witamy bardzo serdecznie Państwa. Naszym gościem jest Janusz Korwin-Mikke, którego szerzej chyba nie trzeba przedstawiać. Chcieliby, chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać o kilku niedorzecznościach w naszym kraju, które być może rozwieją Państwa wątpliwości, kogo wybrać na nadchodzących wyborach. W związku z tym, że dzisiaj taka pogoda jest deszczowa, chciałbym się spytać, co uważa Pan o odszkodowaniach dla osób, które ucierpiały w powodziach, a mieszkały na terenach zalewowych i doskonale o tym wiedziały.
To rację miał pan Cimoszewicz, który powiedział, że trzeba było się ubezpieczyć. Nie? <coughs> W ogóle ktoś buduje na terenie zalewowym, no to ponosi tego ryzyko, prawda? Ja nie wykluczam mieszkania na terenie zalewowym, buduje się wtedy dom, dom na palach, prawda? Czy na głębokich fundamentach, raz na dziesięć lat woda przychodzi i zalewa, zalewa podpiwniczenie i trudno. No.
Japończycy potrafili się ustrzec przed trzęsieniami i ich budynki przetrwały, prawda?
Ale my nie mamy powodu się zabezpieczać, bo po, po, potem w razie czego państwo, państwo zwraca, więc...
Jest to na swój sposób wygodne, zawsze można sobie dom od nowa postawić.
Oczywiście.
Mówimy tutaj o obywatelach pełnoletnich, czyli obywatel pełnoletni w państwie polskim jest od osiemnastego roku życia. I taka trywialna sprawa, a mianowicie czemu uczeń nie może na przykład się usprawiedliwić w szkole, mimo że jest pełnoletni, prawda? Więc państwo go skaże.
Przyczyna jest taka, że mamy potwornie drogą szkołę, potwornie kosztowną szkołę. Tylko płacono jest, jest prawa ręka przez lewe ucho, bo płacimy to pieniądze idą przez Warszawę, prawda, czasami jeszcze przez Brukselę. I czterdzieści procent tych pieniędzy gdzieś znika tajemniczo. Znaczy osiem procent wiadomo gdzie na pensję i ten, a trzydzieści dwa procent gdzieś tam się leci hasać po polach. I ta szkoła w dodatku jest obowiązkowa. Proszę zauważyć, że nie spotykam, nie, nie, nie spotykam sytuacji, w której człowiek idzie do restauracji, płaci za jedzenie i ucieka, i ucieka nie jedząc, prawda? Jak człowiek płaci za coś, to ceni. To ceni i dba o to, żeby to było dobre, więc gdyby szkoła była normalnie płatna, to ludzie by dbali, żeby poziom wykształcenia był wysoki. I również by dzieci nie wagarowały, tylko by chciały do tej szkoły przyjść. I nie byłyby potrzebne usprawiedliwienia. Jeżeli człowiek, jeżeli człowiek na, na przykład zapłaci za wizytę u, u dentysty i nie przyjdzie, to się nie musi usprawiedliwiać. Bo zapłacił.
Aczkolwiek jest to w pewnym sensie traktowanie no, nie fair tych ludzi, bo jednak są pełnoletni, płacą podatki, chodzą do szkoły i muszą prosić rodziców o karteczki.
No to jest w ogóle skandal. Z jednej strony mamy, mówi się o globalnym ociepleniu. Yy, dziewczyny dojrzewają coraz wcześniej, ludzie w Niemczech szesnastolatki już biorą udział w głosowaniu, a z drugiej strony Jest przymus nauczania w stosunku do ludzi po osiemnastym roku życia. Przymus trzeba znieść i wtedy problem zniknie.
Spróbujmy jeszcze pokrążyć wśród tej młodzieży, ponieważ to ich najłatwiej jest przekonać do zmiany jeszcze swoich przekonań. To może teraz o hobby. Co uważa pan o ostatnich zamknięciach stadionów dla kibiców? Bu- buntują się.
Typowa odpowiedzialność zbiorowa. Z powodu rozróby na stadionie w Bydgoszczy zamyka się stadion w Poznaniu, prawda? Co jest jakimś kompletnym absurdem i moim zdaniem dyrekcja stadionu, właściciele stadionu powinni wystąpić o odszkodowanie do sądu i wygrać ten, ten proces bez żadnych trudności. Natomiast to jest w ogóle jeszcze inne.
Postawa kibiców jest aktualnie poprawna?
Ale, ale, w ogóle, ale w ogóle kibiców się traktuje w sposób skandaliczny. No przepraszam, ja akurat to przypadkiem widziałem. W Bydgoszczy, w Bydgoszczy, w Bydgoszczy po gwizdku sędziego już mecz był zakończony i gromada kibiców wtargnęła na murawę, żeby się cieszyć.
Z- zajścia w Bydgoszczy, tak.
To jest normalne, powszechnie stosowane wszędzie na świecie. Wszędzie na świecie. Nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem, o co tutaj chodziło.
Cieszą się.
Nie rozumiem, o co tutaj chodziło. Są, są przypadki oczywiście, że kibice wychodzą sobie na, na ulicę, tłuką samochody i tak dalej. To trzeba brutalnie stłuc.
Nie nazywajmy tego kibicami, ponieważ kibice się odcinają od tych jednostek.
Nie, bo no nie, no z chwilą, kiedy, z chwilą, kiedy wyszli poza stadion i są na ulicy, to już nie są kibice, <laughs> tylko są po prostu chuligani, no. I, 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 i tyle. Kibice mieści się na stadionie tylko, prawda? A nie u fryzjera na przykład. Nie powie pan, że do, do fryzjera wszedł kibic.
Bo, bo miał szalik, to już można go szufladkować.
Tak, znaczy nie, tak nie można. Kibiców się traktuje makabrycznie, traktuje się ich właśnie jak nieodpowiedzialnych i oni zachowują się nie, nie, nieodpowiedzialnie wskutek tego. Oczywiście się zachowują nieodpowiedzialnie. Ale ja chcę przypomnieć taki wiersz Kiplinga, który tam brzmi: It's Johnny here and Johnny there and go away you brute. But he is savior of the country when guns begin to shoot. Co się tłumaczy na polski, że to Jasiu tam zmiataj, zmiataj stąd brutalu, ale to jest zbawca ojczyzny, gdy zaczną grać armaty. Jak przyjdzie zagrożenie ze strony jakimś muzułmanom czy kogoś innego, to ci kibice będą nas bronili. Bo agresja, męska agresja jest potrzebna.
Młode pokolenie.
Mężczyzna, mężczyzna powinien być agresywny. Każda kobieta chce, żeby jej facet był agresywny. Wprawdzie czasami przy, przyłoży jej dwa razy w tyłek, ale za to zmasakruje każdego, kto spróbuje zrobić krzywdę jej i jej dziecku, prawda? Mężczyzna agresywny jest rzeczą pozytywną. Tylko ta agresja powinna się objawiać w sposób właściwy, prawda? Nie, nie przez demolowanie samochodów na przykład.
Bardzo zabawne są teraz te przewroty społecznościowe na zasadzie powstawania ruchu feministek, ponieważ jak brzmi pewien żart, feminizm kończy się tam, gdzie zaczyna się wniesienie łóżka na piąte piętro.
Dokładnie coś takiego obserwowałem parę dni temu w Przedziale, gdzie były takie dwie panie, które rozmawiały ze sobą o feminizmie, a potem płaczliwie się zwróciły, żeby im walizki <laughs> Zdjąć z górnej półki, bo dawały, nie dawały rady.
Mamy anegdotę.
E, także nie, no feminizm trzeba traktować z... Kobiety same się śmieją z feministek, przecież to jest, przecież to nic, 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 nic poważnego. Feministki sobie nie zadają y, jednego pytania bardzo ciekawego. Otóż one wrzeszczą, że światem rządzą męskie szowinistyczne świnie, prawda? Parlamenty są męskie, rządy są męskie i tak dalej. Ale nie zadają sobie pytania jednego. Dlaczego te męskie parlamenty i rządy dają feministkom pieniądze? No, przyznają, organizacje feministyczne dostają, dostają pieniądze od rządów. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Bo cwaniacy chcą, żeby feministki yy, domagały się podwyżki wieku emerytalnego do tego piątego roku życia i za to, za to się im płaci. Są, są agentkami męskich szowinistycznych świń, o czym z tego sobie nie zdają sprawy. <laughs>
Wracając jeszcze do młodzieży, tak żeby zakończyć na stałe ten temat. E, parę lat temu powstało gimnazjum. Jakie ono ma skutki e, na młodzież? Jak oddziałuje gimnazjum? Jest to taki okres e, największego rozwoju, gdzie wyrywa się trochę z podstawówki, prze-, przesiewa przez gimnazjum i wrzuca do liceum.
Takie są... Nie, przyczyną nie jest, nie jest gimnazjum, przyczyną jest to, że kadra pedagogiczna nie ma narzędzi w ręku, nie może ucznia ukarać.
Ostrych?
Co?
Ostrych narzędzi?
No nie ostrych, ale linijką po łapie się, się przydało czasami jednemu czy drugiemu. W krajach anglosaskich, w Anglii przynajmniej, kara chłosty do dzisiaj jest w niektórych liceach i to uczniowie na to nalegają, bo to chodzi o to, że u nas jest coś nieprawdopodobnego. No, dlaczego ja pamiętam, byłem w liceum przez, przez cztery lata, prawda? Liceum przez cztery lata. Ja nie pamiętam ani jednego przypadku, gdyby wzywano policję, że coś zginęło. No jak zginęło, no to, co w ogóle było rzadko spotykane wtedy, się robiło wewnętrzne śledztwo, prawda? Szkoła to znajdywała, a potem grono uczniów robiło kocówę, <laughs> kocówę facetowi, który, który coś ukradł, no i, i spokój, nie? Żeby policję zaangażować, prokuraturę, no w ogóle najwyraźniej prokuratura nie ma nic do roboty, nie? Ale w każdym razie jeszcze raz, póki zresztą rodzice nie mogą dzieciakowi dać, dać w tyłek też, bo grożą im odpowiedzialność karna. Więc są rozwydrzeni i rzeczywiście oni wtedy są wyrywane ze szkoły podstawowej i czują się już prawie dorosłe i rozrabiają. No a jest jeszcze jeden problem bardzo poważny, to jest koedukacja. To jest bardzo poważny problem. Nie byłoby tego, gdyby nie było koedukacji. Chłopaki chcą się popisać przed dziewczynami, prawda? To jest, to jest ta rzecz, jak, jak, jacy to oni są.
Trzeba tu nadmienić, że w trzeciej klasie gimnazjum są najstarszymi w szkole, więc co im nie wolno.
Właśnie. I dlatego, i dlatego
A de facto mają piętnaście lat.
no, jak ja chodziłem, jak ja chodziłem do Liceum Rejtana, to były czteroletnie. I ja miałem czternaście lat, nawet niecałe. Jak przyszedłem do szkoły, trzynaście lat miałem z hakiem, ale do nas nauczyciele mówili per pan. I gdyby, i gdyby nauczyciel powiedział do ucznia ty, to cała klasa by wstała i wyszła. To nie było czegoś takiego. Ludzie byli traktowani poważnie i w związku z tym oni również zachowali się poważnie.
A teraz następuje spoufalanie się ucznia.
I dzisiaj <clears throat> od ucznia mówi się ty, ty gnoju, prawda, i tak dalej, to no, zachowują się jak te gnoje, no. Trudno się dziwić. Prawda? To jest, to jest rzecz, rzecz, rzecz niesłychana. Czasami odwarką nauczycielowi też per ty, też per ty, prawda? Czego niektórzy zachęcają, taka moda przeniesiona z amerykańskiego, więc sobie nie zdają sprawy, że w Ameryce e, <clears throat> słowo ty e, to zależy od formy i ono bardzo często bardzo, bardzo separuje. To nie jest tak, że per ty. W Ameryce per ty ma dwa różne znaczenia.